Szanowni Państwo, chciałabym Wam przedstawić rozwiązanie metodyczne, praktyczne, które wykorzystujemy w pracy ze studentami specjalności nauczycielskich, przygotowując ich do funkcjonowania w szkole o zróżnicowanych potrzebach edukacyjnych. A też wykorzystujemy do, je do pracy w różnych przestrzeniach i warunkach, w których przyjdzie tym nauczycielom w przyszłości funkcjonować. Tym rozwiązaniem, które chciałabym Państwu zaproponować, jest strategia kształcenia wyprzedzającego, która została opracowana na Wydziale Studiów Edukacyjnych prawie dziesięć lat temu w zespole pod kierownictwem profesora Stanisława Delaka. Zanim jednak przedstawię samą strategię, chciałabym powiedzieć kilka słów o założeniach i przeświadczeniach, które mi towarzyszą podczas pracy z przyszłymi nauczycielami. Po pierwsze, wychodzimy z takiego założenia, że edukacja jest relacją. Szczególnie jest to ważne teraz, w dobie pandemii, w dobie kształcenia zdalnego, które w swojej specyfice nie tyle bazuje na systemie, co właśnie na relacjach i precyzyjnej, jasnej komunikacji. Też jak wskazują liczne badania, relacja nauczyciela z uczniem jest to jeden z najważniejszych czynników wpływających na efektywność nauczania, dlatego też realizując program równocześnie podejmujemy takie działania i stosujemy takie rozwiązania metodyczne, które będą właśnie rozwijały umiejętność kształtowania tych relacji, a przede wszystkim będą mobilizowały studentów do, do podejmowania próby kształtowania tych relacji. Wydaje się tutaj też zasadne, że jeżeli chcemy budować relacje z innymi, to należy najpierw poznać siebie. Christopher Day mówi tutaj o konieczności inwestowania w całego nauczyciela, a z kolei nauczyciele, współcześni edukatorzy coraz częściej zwracają uwagę, że najważniejszym narzędziem pracy nauczyciela jest właśnie jego własna osobowość. Dlatego stosujemy tutaj takie podczas zajęć czy na kolejnych etap, etapach pracy strategią stosujemy różnego rodzaju zadania, czy też takie mini zadania rozgrzewki i formujemy je w taki sposób, aby uczniowie mogli, studenci czy uczniowie mogli poznawać również siebie. Ostatnie, myślimy przykładami, stąd też przeświadczenie, że aby zrozumieć dany problem, a przede wszystkim kontekst, w jakim on się dzieje, należy pracować na studiach przy, przypadku budowanych na podstawie rozmów z osobami zaangażowanymi w dany problem, w tym z ekspertami. Pozwala to zobaczyć dany problem na wielu płaszczyznach, a też z różnych punktów widzenia. Staram się, aby historie, przypadki, na których pracujemy, były dostarczane, wyszukiwane przez studentów, czy też przez nich opisywane, opracowywane na podstawie rozmów, które, z osobami, które są bezpośrednio zaangażowane w daną sytuację, czy też doświadczają danych, danych zdarzeń. Sama strategia, którą proponujemy jako metodę, tak jak już wcześniej wspomniałam, została opracowana w zespole pod, pod kierownictwem profesora Stanisława Dyklaka w Zakładzie Pedeutologii Wydziału Studiów Edukacyjnych. I w pierwotnym takim swoim założeniu przeznaczona była do nauczania i uczenia się przedmiotów przyrodniczych i matematyki w szkołach średnich. Jednak z czasem została ona upowszechniona i wdrożona w szkołach podstawowych i wyższych i była stosowana do nauczania różnych przedmiotów. Istotą kształcenia wyprzedzającego jest uczenie się do zajęć przed zajęciami. Przyjmujemy tutaj, że poprzez zajmowanie się tematem przed zasadniczymi zajęciami powstają w umyśle uczącego się pytania związane z opanowanym materiałem, a też aktywuje się jego wiedza uprzednia. Najczęściej jest to wiedza potoczna. Natomiast sami, same już um, usystematyzowanie um, wiedzy następuje na zajęciach właściwych, stacjonarnych. W tym momencie, jak realizujemy te zajęcia, mają one formę zajęć zdalnych, natomiast systematyz- systematyzacja odbywa się w formie synchronicznej. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce studenci samodzielnie zbierają informacje i są aktywni we wcześniejszym przygotowaniu się do zajęć realizowanym poza szkołą czy uczelnią, organizują zebrane informacje w wiadomości i też budują osobistą wiedzę przedmiotową przez tworzenie komunikatów i wykonywanie zadań. Z pomocą nauczyciela czy wykładowcy systematyzują zdobytą wiedzę i to odbywa się na lekcji właściwej, o tym za chwilę więcej powiem. W kształceniu wyprzedzającym zmienia się cel lekcji, zajęć w stosunku do zajęć organizowanych w formie tradycyjnej. W takim rozumieniu zajęcia w strategii wyprzedzającej stają się miejscem do ugruntowania wiadomości, stają się miejscem do korekty rozumienia, do doskonalenia określonych umiejętności i do rozwiązania ewentualnych problemów i stają się miejscem, gdzie też studenci mogą zapytać o kwestie, które ich nurtują. Strategia ma cztery takie podstawowe etapy. Jest to etap aktywacji, przetwarzania, systematyzacji i ewaluacji. Chciałabym teraz krótko każdy z tych etapów scharakteryzować.
Na etapie aktywacji <clears throat> zachodzi aktywowanie przez studentów ich wiedzy potocznej o przedmiotach, zjawiskach, problemach, to znaczy z wiedzy uprzedniej z danej dyscypliny. Prowadzący tutaj pełni taką rolę wspierającą, mobilizuje studentów, inspiruje i motywuje do indywidualnych poszukiwań informacji na dany temat z różnych źródeł, w tym też do rozmów z osobami, które są zaangażowane w dany problem, także do rozmów z ekspertami, chociaż to bardziej na kolejnym etapie. Tutaj też zachęcamy studentów do aktywowania wiedzy o sobie. Zadajemy im często pytania, czy oni doświadczyli takiego problemu, na przykład z koncentracją, czy mieli trudności w uczeniu się, czy mieli kiedyś poczucie, że ich potrzeby edukacyjne są inne od kolegów czy koleżanek, co oni wiedzą o tym problemie. Na etapie aktywacji same pytania mogą być bardzo różne i są zależne od tematu zajęć, ale co najważniejsze, pytania te mają zmobilizować uczącego do aktywizowania swojej wiedzy potocznej uprzedniej. Po prostu studenci mają, uczący się, mają sobie przypomnieć, co już na dany temat wiedzą. E, otrzymane w rozmowach informacje, a też własne komentarze i refleksje zapisują oni w takim osobistym swoim portfolio. My to nazywamy takim podręcznikiem, osobistym podręcznikiem nauczyciela, a też te komentarze czy te treści, które uważają za stosowne, umieszczają na forum grupowym. Na przykład ostatnio jedna ze studentek <clears throat> nagrała rozmowę z mamą dziewczynki z Aspergerem i oczywiście za zgodą tej, tej pani umieściła to nagranie na forum grupowym. Nagranie to stało się pretekstem do bardzo ożywionej i ciekawej dyskusji między studentami. Sam ten etap aktywacji, w zależności od, nasz, od naszego nadrzędnego celu i treści też, może być realizowany samodzielnie lub może być realizowany w grupach. Wykonując zadania na etapie aktywacji, kontaktując się z różnymi osobami, studenci uczą się współpracy z innymi, otwierają się też na nowe doświadczenia, uczą się patrzeć na dany problem z wielu perspektyw i przede wszystkim też uczą się empatii. Kolejnym etapem strategii kształcenia wyprzedzającego jest przetwarzanie. To jest ten etap, kiedy, tak jak widać to na grafice, kiedy <clears throat> nasz konstrukt wiedzy zostaje, otrzymuje nową dawkę informacji, które muszą znaleźć miejsce na tym konstrukcie i które, na, które muszą zostać uporządkowane, ale to dopiero na kolejnym etapie.
Tutaj uczący się wykonują konkretne zadania związane z danym tematem, wykorzystując różne materiały dydaktyczne, pracują oni zdalnie, samodzielnie, w grupach oraz z prowadzącą. Dążą też do porządkowania i filtrowania zebranych materiałów. Etap ten jest realizowany w formie asynchronicznej. To jest też ten moment, kiedy studenci przetwarzają nowe informacje, próbują je równocześnie połączyć z tymi, które już wcześniej mieli. Tutaj studiują literaturę, wykonują ćwiczenia, czy też pracują z konkretnymi przypadkami. To tutaj właśnie analizują, wnioskują, tłumaczą, definiują, szukają rozwiązań, myślą krytycznie, myślą lateralnie, dostrzegają możliwości, dokonują symulacji mentalnej, no i w końcu też prowadzą takie samodzielne poszukiwania. Zakładamy, że to jest ten etap, w którym, w którym, na którym studenci kształtują swój taki właśnie warsztat nauczycielski, swój, swoją też refleksyjność i odnajdują swoje sposoby rozwiązywania problemów. Trzecim etapem jest etap systematyzacji. On odbywa się w trybie synchronicznym. Spotykamy się na platformie. W momencie, kiedy była realizowana strategia w trybie stacjonarnym, to był ta właśnie moment, kiedy spotykaliśmy się na zajęciach, kiedy właśnie spotykaliśmy się na zajęciach po to, nie żeby nauczyć się czegoś nowego, ale aby uporządkować to, czego nauczyliśmy się wcześniej. Tutaj studenci z przygotowanymi, z przygotowanym właśnie portfolio, wykonanymi zadaniami, osobistymi zapisami i komentarzami łączą się na spotkanie z prowadzącą i podczas spotkania dzielą się refleksjami, rozwiązaniami, zadają pytania, <clears throat> dyskutują. Tutaj systematyzują i porządkują zdobyte informacje. Mam takie wrażenie, to taka moja osobista dygresja, że w dobie pandemii kształcenie i kształcenia zdalnego na zajęciach synchronicznych, na których poruszane są zagadnienia dla studentów całkiem nowe, studenci w zależności od grupy albo w ogóle nie zadają dodatkowych pytań, albo zadają ich bardzo dużo. Najczęściej na pytania jest czas pod koniec zajęć, albo go w ogóle nie ma, albo go też często, często brakuje. Wykorzystanie zajęć czy zastosowanie strategii kształcenia wyprzedzającego i wykorzystanie zajęć synchronicznych do, nie tyle do przekazania nowych informacji, ale do ugruntowania wiedzy, do uporządkowania, daje, mam wrażenie, że rozwiązuje problem zarówno studentów tych milczących, jak i tych, też tych, którzy, którzy chcieliby być aktywni, a nie mają do tego przestrzeni. Kształc- Taka organizacja zajęć, kiedy porządkujemy swoje informacje zdobyte wcześniej, sprawia, że studenci, którzy wcześniej nie zabierali głosu, przychodzą już na te zajęcia zaktywowani i zachęceni, zainspirowani nowym tematem i chętniej, zdecydowanie chętniej zabierają ten głos. Z kolei studenci, którzy zawsze byli aktywni, mają w końcu płaszczyznę, przestrzeń do tego, aby móc porozmawiać o kwestiach dla nich ważnych. Na tym etapie, czyli podsumowując, na tym etapie systematyzacji studenci porządkują informacje i zawieszają te informacje na swoich konstruktach wiedzy. Ostatnim etapem kształcenia wyprzedzającego jest ewaluacja. Na tym etapie uczący się zajmują się zdobytą wiedzą niejako już z zewnątrz, jako krytycy, recenzenci. Etap ten ma ukształtować w nich przekonanie o tym, że odpowiedzi na pytania zawsze rodzą nowe pytania, że wiedza nigdy nie jest ostateczna i że ma czasowy i egzystencjalny wymiar. Tutaj odpowiadają sobie na pytanie, co wiem, czego nie wiem, czy potrafię zastosować teorię w praktyce, czy jestem przygotowany, przygotowana na taką sytuację. Myślę, że tutaj buduje się ich taka właśnie świadomość, że pracy nauczycielskiej zawsze powinna towarzyszyć refleksja. Wszystkie te wytwory swojej pracy na, ze wszystkich po kolei etapów studenci zapisują w takim swoim portfolio. Jest to taki wytwór ich twórczej pracy. My to nazywamy, tak jak już wcześniej wspomniałam, takim osobistym podręcznikiem e, e, nauczyciela. I on może mieć rozmaitą przyjmować formę. Może mieć to podręcznik w formie elektronicznej, może być w formie papierowej, może być też niestandardowych wymiarów. Niektórzy studenci zamieszczają tam komiksy, swoje rysunki, artykuły, zapiski, robią sobie jakieś dodatkowe kieszonki czy, czy zakładki. I jest praca nad takim podręcznikiem staje się dla nich takim ciekawym i inspirującym doświadczeniem. Podsumowując, reasumując, pracując strategią kształcenia wyprzedzającego, obok kształtowania wiedzy na dany temat, wykształcamy też takie umiejętności, które pozwolą w przyszłości tym nauczycielom budować ich warsztat kompetencji. Kształtujemy takie umiejętności jak umiejętność kreatywnego myślenia, krytycznego myślenia, te w tym też umiejętności komunikacyjne, szczególnie te związane z słuchaniem, umiejętność też pracy, pracy zdalnej. Sama strategia kształcenia wyprzedzającego w swym założeniu Została, opiera się w dużej mierze na pracy zdalnej z wykorzystaniem platformy. W zasadzie tylko etap systematyzacji miał miejsce w sali lekcyjnej, w klasie i wtedy było to rzeczywiste spotkanie. Natomiast pozostałe etapy były realizowane poza murami uczelni czy szkoły. Obecnie dzieje się tak, że wszystkie etapy realizowane są w sieci i mam wrażenie, że studenci lepiej się w takiej formie tej strategii odnajdują, jak w tradycyjnej wersji. Mają, mam wrażenie, że mają takie większe poczucie mocy sprawczej i odnajdują więcej możliwości na spotkanie się z różnego rodzaju osobami, które doświadczają określonych problemów, czy też są eksper- doświadczają, czy są ekspertami w danej dziedzinie. W tej chwili przełamaliśmy taką barierę mentalną co do spotkań zdalnych. Nie mamy żadnych odporów, aby wykorzystać komunikatory. Tym samym nie mamy też problemu, żeby się spotkać z kimś już fizycznie, kto mieszka na drugim końcu Polski. Nie ma problemu, gdzie go zaprosić. Po prostu spotykamy się na, na platformie, czy spotykamy się gdzieś w jakimś miejscu z wykorzystaniem komunikatora. I tak na przykład na moich najbliższych zajęciach z pedagogiki na lingwistyce będzie obecna nauczycielka języka niemieckiego, która na stałe mieszka w ogóle w Łodzi. Dlatego dzisiaj nie ma już miejsca odległości, czy miejsc, nie ma problemu miejsca czy odległości. Nie ma znaczenia, gdzie mój rozmówca mieszka i gdzie się spotkamy. Tak podsumowując, staramy się, aby zajęcia prowadzone, te odwrócone zajęcia prowadzone właśnie za pośrednictwem strategii kształcenia wyprzedzającego, do tego realizowane w przestrzeni wirtualnej, były dla studentów taką okazją do poznawania siebie, do budowania relacji, były też przestrzenią do dyskusji i do poszukiwania takich konstruktywnych rozwiązań. Przede wszystkim jednak staramy się, aby było to miejsce do budowania takiego przeświadczenia, że rozwiązanie zawsze da się odnaleźć. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.